Słuchaj, dobrze, może powiedział ten pan, że mam y, męski głos. Ja jestem przeziębiona. Dobrze, może mam ten męski, męski głos. Ale za dziesięć lat, czy za piętnaście, może tak być, że... A słuchaj, mój lekarz powiedział, że u mnie się wszystko goi jak na... jak na psu, no na psu. Czyli, wiesz co, będę zdrowa. I jestem zdrowa. Ale dużo wycierpiałam. Bardzo dużo. No cztery miechy mi zostały, tak, do czego? Ym, każdy y, zasz, czy zastrzyk, każdy, każda narkoza odbiera pięć lat życia normalnego, normalnemu człowiekowi. Znaczy, <laughs> no zabiera. I jest tak, że nie boję się tego. Słuchaj, śmierć jest rzeczą naturalną, tak? Natura. Słuchaj, ktoś pali, ktoś pije, ktoś tam, coś tam. Teraz dziesięć lat, no. Nie, uuu, dziecko moje kochane. Jeżeli w sumie licząc wszystko, co mnie, po, co mnie poskładali, to mam minus dwadzieścia lat. A mam trzydzieści jeden, to mam, no, jeszcze dyszkę do życia. Do końca. To czyli pięćdziesiąt lat już po mnie. Ale nie, słuchajcie, ja jestem diabeł, jestem czort i mnie nic. Gwiazda, tak. Da, na piwo idziemy, no na piwo, no właśnie, na piwo. Ej, słyszysz? I na piwo, tak. Ale właśnie nie ma piwa. Ale właśnie piwa nie piję, kurwa mać, o tej porze. I to do pracy. Ja bym. Ale chwilowej. Ja tylko idę do pracy i to na trzy godziny. Dawid. Dobrze. Myszki. Ej, ej. Dziękuję. Wiecie co? To jest piąta godzina prawie. Ej, co wy spać nie możecie? Słuchajcie. Powiem, powiem wam tak. Nawet też w to nie uwierzycie. Byłam w Wielkiej Brytanii trzy i pół miesiąca. O szóstej się szła do, szło do pracy. O pół do piątej się kończyło pić. O piątej się wstawało. I szło to się do pracy. Czyli spałam tylko chwilę.
Boże święty. To jest, to samo się dzieje w Polsce. Ej. Ale cieszę się, że jesteście przy mnie w tej kwestii, w tej chwili. Gdybym ja mogła, bo jest tak, że to wszystko tak miga, wszystko. Ten najbardziej tak miga. Dobra, gdzie nie byłam? Ym, Grecja. Włochy. No, tam wszystko tam byłam, tam tych, tych wszystkich. Wielka Brytania, chuje, muje, Grecja, ym, Włochy, Praga. No to, nie, to tam takie, y, tak. Ale nie byłam y, w klimatach, które były, y, czyli ciepłe, czyli Grecja. Nie byłam w Grecji. Ale Ateny, tak, w tych, w tych, ale nie mam daleko. A, ale mam tam, mam tam znajomości. Nieduże. Też ludzie starsi. Starsi. Gdzie te piersi widzisz? Ej, ty, ty, Kazi, Kazimierz, gdzie ty te piersi widzisz? Gdzie ty, jak mam tu chusteczki? Gdzie ty te piersi widzisz? Czubki, no kurwa czubki. No kurwa. Ej, dzieci, przecież o tej porze powinniście już iść spać. Słuchaj, sorry z, z tym, że z tym głosem. Może być. Jest tak, że ja mam głos przeziębiony, kurde. Może być męski, tak. Miau, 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 miau. Mogę nawet tak. I może być męski głos. Bo może, bo on mi to napisał, że mam męski głos. Dobrze, może i, może i mam męski głos. Ale to jest mój głos. Znaczy, to nie jest mój głos. To jest mój głos zachrypnięty. A jak będzie chciał, to go zeżrę. Ale nawet nie pamiętam, który to był, która to była osoba, która mi napisała. Nie wiem. Yy, przy... Przechran! <laughs> O, czekaj, przechlany. Czekaj, czekaj, bo mi ucieka, kurwa. Przechlany. Przechlany, kurwa. Jakbyś mieszkał w takich, kurwa, debele.
W klimatach jak ja. Mm. Jeździłeś kiedyś z wielbłądami przez trzydzieści dni? Jeździłeś kiedyś przez... A, gościu, nie chcę ci coś tłumaczyć, bo być może byś był malutki, taki o, niziutki. Ale nieważne. Jest tak, że po prostu mam uczulone gardło. Wycięty mam trzeci migdał za dziecka. I jest tak, że jestem uczulona na każdy wiatr, wicher yy, i lodów też nie jadam i też nie robię. Bo mam gardło uczulone. Ale to, to jakby się wygoi, jak jest ciepło, to jest całkiem inny głos. Ale to nieważne.